Prawie i w związku z tym niewiele tam zostało. E, więc celem takiego prawdziwego ekumenizmu nie jest oczywiście uzgodnienie stanowisk poprzez ustępstwo, ale rozpoznanie prawdy i możliwie pełny e, jej wyraz w ludzkim języku. I z takimi właśnie założeniami chciałbym przystąpić do, no, do, do lektury encykliki Pascendi Dominici Gregis. Ale zanim jeszcze przejdę do samej encykliki, warto też zwrócić uwagę, że spora część współczesnego dialogu ekumenicznego obraca się wokół tematów, czy wobec problemów, których postawienie przez modernistów protestanckich i katolickich stało się podstawą do opublikowania encykliki Pascendi, Pascendi Dominici Gregis, bo naprawdę ogromna część współczesnych debat, nie tylko teologicznych, ale także politycznych, moralnych i rozmaitych stanowisk w ramach chrześcijaństwa, to jest skutek problemów postawionych przez modernistów. Warto przypomnieć, że fundamentalizm protestancki, w znaczeniu biblijny fundamentalizm oczywiście, jest odpowiedzią na modernizm. Zanegowanie prawdziwości Pisma Świętego, no choćby właśnie w takiej formie, że jest ono wyłącznie opracowaniem, a nie źródłem, sprawiło, że w odpowiedzi na początku prezbiteriańscy, bo to bardzo szybko się rozpowszechniało w rozmaitych kościołach, część prezbiteriańskich pastorów, później dołączyli do nich baptyści, postawiło tezę nie, wszystko dosłownie co jest napisane w Piśmie Świętym jest absolutnie i bezwzględnie prawdziwe. No i doszło nawet do tego, bo to oczywiście od razu się pojawia problem, czy tłumaczenie na przykład ma taki sam charakter, no bo wiadomo, że oryginał, oryginał ma, ale czy tłumaczenie ma? No, Wulgata zdaniem tego nurtu nie ma, ale Biblia Króla Jakuba już ma ten charakter i to jest to tłumaczenie, które jest jedynie słuszne i zawsze, zawsze prawdziwe. I to jest to odpowiedzią, jedną z odpowiedzi był właśnie fundamentalizm, który się zresztą też dość szybko e, zróżnicował na taki absolutny, tradycyjny fundamentalizm, którego w tej chwili chyba e, najmocniejszymi zwolennikami, chociaż to też się już zmienia, jest, są baptyści, południowi baptyści, południowa konwencja baptystów. No a później doszedł właśnie mniej więcej w tysiąc dziewięćset siódmym, ósmym, dziewiątym, dziesiątym roku nurt charyzmatyczny, który też jest fundamentalistyczny biblijnie, też uważa, że Biblia jest słowem absolutnie jedno, jedynie prawdziwym, no ale pozostawia trochę więcej możliwości debaty w związku z tym, że jest to duch wieje kędy chce, w związku z tym może nas otwierać na nowe, nowe rozumienie. Wbrew pozorom, chociaż nam się wydaje, że to są ruchy sobie bardzo bliskie, to one się bardzo mocno zwalczają. To znaczy są takie zbory baptystyczne w Stanach Zjednoczonych, gdzie charyzmatyk, który zaczyna mówić językami, jest natychmiast wyrzucany ze zboru. On jest często jego rodzina i uznaje, uznaje się ich za, no, za heretyków. Więc to, to jest jak gdyby jedna odpowiedź, ten fundamentalizm, który, z którym się cały czas spotykamy i który jest bardzo silnym ruchem także politycznym. Drugi, drugą odpowiedzią, o której mówił tu już ksiądz profesor, jest oczywiście neoortodoksja bartowska czy bartiańska w jej różnych, bardzo rozmaitych odmianach, ale nie ma też co ukrywać, że tak katolicy, jak i protestanci spotykają się nie z odpowiedzią, tylko z kontynuacją, to znaczy modernizm właśnie w takim duchu historycyzmu, podważenia wiarygodności Pisma Świętego jest cały czas obecny wśród, no już nie tylko teologów, bo to teolodzy to teolodzy, ale także wśród hierarchów rozmaitych wyznań protestanckich, którzy wprost mówią, że oczywiście musimy odczytywać Pismo Święte na nowo, a postać Chrystusa musi być opowiadana każdemu pokoleniu na nowo. Tu mam nadzieję, że nie bardzo urażę uszy, jeżeli powiem, że na przykład ostatnio e, pani <clears throat> no prymas, tak by trzeba było powiedzieć, Kościoła Episkopalnego Katharine Jefferts Schori prezentuje na przykład taką oto opinię, że Jezus Chrystus no, generalnie zajmował się ludźmi wykluczonymi, czyli lesbijkami i homoseksualistami, a jeden z czołowych, no może nie czołowych, ale bardzo, nie chcę mówić czołowych, bo to trudno tak określić, no w każdym razie bardzo znanych anglikańskich teologów z Australii głosił wręcz taką tezę, że Jezus Chrystus, nie wiem, od razu mówię, nie wiem skąd ją wyprowadził, to no, zgłosił taką tezę, że Pan Jezus żył w rodzinie, w, w nietradycyjnym związku rodzinnym, czyli żył w związku z Marią, Martą i Łazarzem. I razem tworzyli jakąś formę rodziny, bo tam on też czytając języki oryginalne stwierdził, że Maria i Marta nie były siostrami, tylko partnerkami. I ten typ narracji, wbrew pozorom, dociera bardzo wysoko. Kiedy cytowana już pani prymas, czy prymaska Schori obejmowała swój urząd, to w kazaniu, które głosiła w katedrze episkopalnej, raczyła była użyć takiego zdania, że chrześcijaństwo nie może już głosić, że Chrystus jest jedynym Zbawicielem, ponieważ byłoby to zamykanie prawdy religii do pudełka zapałek. I nikt poważny robić tego nie może. No i trudno nie dostrzec, że no to jest ewidentnie e, e, kontynuacja na różnym poziomie pogłębienia czegoś, co można nazwać modernizmem protestanckim. Chociaż myślę, że Harnack, nawet Harnack by się tutaj w grobie jednak przewracał. Przecież on też miał rozmaite śmieszne pomysły, bo to nie, nie jest tak, on był oczywiście pastorem, rzeczywiście luterańskim, ale podważał nie tylko prawdę katolicyzmu, ale także prawdę luteranizmu, bo w gruncie rzeczy był marksionistą, no, głosił, że Stary Testament w ogóle jest do wyrzucenia, bo to beznadzieja jest jakieś takie kiepściutkie, kiepściutkie pismo po prostu. Natomiast no, nowy przy pewnych poprawkach, usunięciach, no, może być zaakceptowany. Więc no, tak samo atakował Kościół katolicki jak luterański. Luteranie trochę się za późno obudzili, można powiedzieć, z ręką, z ręką w nocniku. Inną odpowiedzią, można powiedzieć neoortodoksyjną, chociaż, um, no, chociaż jeszcze inną jest odpowiedź Bonhoeffera, e, który będzie głosił w jakimś sensie ateizm, e, chrześcijański ateizm, czy dokładnie jego uczniowie już będą głosić chrześcijański ateizm. No i jeszcze inną odpowiedzią jest, e, są rozmaite próby budowania ortodoksji w oparciu o filozofię. One są oczywiście w katolicyzmie szczególnie mocne, no bo tutaj są wspierane przez encykliki papieskie, ale są także obecne w myśli, no może szczególnie mocno anglikanizmu, bo anglikanizm nie ma wpojonej nienawiści do filozofii. Znaczy nie, nie, nie wychodzi z założenia, że każda filozofia jest z natury zła. No i przykładem prób takiego budowania powrotu do ortodoksji chrześcijańskiej w oparciu o jakąś filozofię jest choćby Eric Lionel Mascall, wybitny, wybitny tomista, już nie żyjący. Może gdyby był żyjący, to by już nie był anglikaninem. Tego nie wiemy, ale w każdym razie umarł jako anglikanin. I to są jak gdyby, o tym trzeba pamiętać, czytając encyklikę Pascendi, że pytania, na które ona odpowiadała, to są pytania, które są nadal aktualne. Nadal aktualnym pytaniem